Witam serdecznie. Po długiej przerwie Damian Akwarysta. Wracamy do akwarystyki. Oto mój zbiorniczek, który wystartował kilka dni temu. Zestaw Optiset sto dwadzieścia pięć Aquela. Szyby Opti White, przednia i boczne, dół i tył flat. Zestaw biały. Także komponuje się tutaj i w końcu w salonie. Komponuje się tutaj bardzo ładnie. Także jak na razie jest wystartowany. Roślinki i woda. I sobie śmiga. Na jednej żaróweczce na razie chodzi, żeby nie było wysypu glonów na początku. I po prostu zobaczymy, jak będzie, będą roślinki się rozwijały. Ze sprzętu postanowiłem tutaj nie inwestować w żaden kubełek, z racji tego, że to jednak w salonie i na komodzie stoi, to nie ma miejsca na kubełek. Ale konkretnie filtr wewnętrzny firmy Fluval U cztery, czyli najmocniejszy model dedykowany do dwustu czterdziestu litrów. Chociaż jak wiadomo, ja myślę, że on jest do tego akwarium w sam raz. Jest skręcony na razie, nie ma życia, także nie ma rybek. Tutaj może pokażę klapkę, bardzo fajne rozwiązanie w Optisepcie. O. Tutaj sobie filterek śmiga, jest skręcony, a i tak ładnie taflą rusza. Jedna żaróweczka tylko świeci sześć godzin. Na tą chwilę nie potrzebujemy nic więcej, zobaczymy, co będzie yy, się działo. Podłoże to drobny żwirek, a pod żwirkiem yy, użyłem substratu podżwirowego J B L-a. Małą warstwę i zobaczymy, jak to będzie służyło roślinom. Także tak się prezentuje zbiorniczek na tą chwilę. Yy, z życia w akwarium jest tylko jeden zbrojnik pospolity weloniasty. Z mojej dziewiętnastki, a tak na tą chwilę nie ma nic poza tym. Tutaj mamy korzonek obciążony kamieniem. No i mają koło piątku być może wylądować tutaj krewetki jakieś neokardiny, blue velvety albo coś w innym kolorze. Zobaczymy jeszcze, co przyjedzie. Tutaj anubiasik ładny na roślince rośnie, już w dziewiętnastce był i właśnie glony się na nim za bardzo nie pojawiały, z racji tego, że też nie było mocno świecone i zobaczymy, jak będzie tutaj. To też świecę na razie połową mocy, czternaście watów tylko przez sześć godzin w ciągu dnia i będę obserwował, co się będzie działo z roślinami. Stopniowo będziemy wydłużać świecenie lub później może dodamy, odpalimy drugą żaróweczkę. Ale to wszystko się okaże, co będzie. Także tak się zestaw prezentuje.
Ogólnie no jest to akwarium już takie, że coś tam można w nim hodować. W przyszłości na pewno zastąpi je tutaj zbiornik znacznie większy, bo tutaj mamy takie właśnie przestrzeń, że ze spokojem może wejść półtora metra zbiornik, taki jak zawsze chciałem. Być może na zamówienie, być może będzie gotowym zestawem, chociaż te gotowe zestawy są fajne, bo akurat ten Aquael Opti Set naprawdę jest rewelacyjny. Moim zdaniem bardzo fajny. Wykonany jakościowo i wizualnie się to prezentuje. Pięknie. No nic, to by było na tyle. Tak więc mały powrót do akwarystyki i zobaczymy, jak to się dalej będzie kręciło. To do usłyszenia i hejka.